Witajcie moi kochani. Dzisiaj w mojej kuchni przygotuję pasztet. Pasztet z królika z dodatkiem mięsa wieprzowego, z ogromną ilością czosnku, przypraw, gałki muszkatołowej i warzyw. Zapraszam serdecznie do oglądania. Do przygotowania naszego pasztetu z królika z dodatkiem mięs wieprzowych potrzebujemy 4 bułki kajzerki a la poznańska lub 2 duże bułki wrocławskie, 3 cebule, jedną główkę czosnku, 3 dosyć spore marchewki i jedną pietruszkę. Będziemy również potrzebować do farszu 4 jajka, na wierzch jedno jajko do posmarowania naszego pasztetu. Mamy tu również bułkę tartą, sól i kaszę mannę. Jako przyprawy czosnek granulowany, pieprz ziołowy, przyprawę do mięs, liście laurowe, ziele angielskie i gałka muszkatołowa. Jeżeli chodzi o mięso, potrzebujemy jedną porcję królika, około kilograma, kilo 20 łopatki wieprzowej i jeden kawałek boczku lub podgarla. Tyle potrzebujemy składników, aby przygotować pyszny pasztet. Działajmy. Do dużego garnka wkładamy nasze mięso, łopatkę królika i podgarle wieprzowe. Dodajemy również cebulę w całości, marchewkę i pietruszkę. Wrzucamy około 4 listki liścia laurowego, 5 ziarenek ziela angielskiego, sól i pieprz. Zalewamy zimną wodą i gotujemy około 2 godziny.
Po ugotowaniu rosołu został nam wywar, zobaczcie, taki ala rosół z mięsa. Mięso, które obrałam, tutaj mam akurat królika, a tutaj wieprzowina. No i oczywiście ugotowane warzywa. Tutaj są, słuchajcie, bułki kajzerki, które za chwilę namoczę w rosole. I zabieram się za obieranie czosnku. Pierwsza czynność to oczywiście namoczenie bułek w rosole, w bulionie. Będzie mi łatwiej te bułki, słuchajcie, po prostu przemielić w maszynce do mielenia. I co teraz? Teraz odkładam sobie bułeczki, zabieram się za obranie czosnku i przeciśnięcie go przez wyciskarkę. Ja przed chwilą czosnek obrałam, przecisnęłam, mam taką miazgę, słuchajcie, z świeżego czosnku. Bułeczki oczywiście odwracamy na drugą stronę, namaczamy z drugiej strony. Jeszcze ta. Ok. I kontynuujemy, biorę się za mięso. Większe kawałki mięsa rozdrabniamy, kroimy na mniejsze kawałki, aby nam było łatwiej zmielić, włożyć w ogóle do maszynki do mielenia. I teraz tak, słuchajcie, ja moje mięso zmielę tylko raz. Oczywiście, jeśli ktoś lubi pasztet, który jest bardzo miałki, a la profi, pasztet taki bardzo, wiecie, masłowy, rozdrobniony, to jak najbardziej trzeba to mięso zmielić 2-3 razy. Jeżeli zmielę raz, będzie taki bardziej treściwy, mięso będzie bardziej wyczuwalne.
Mama. Hej. Hej, mama.
Moi kochani, ja przekręciłam przez maszynkę jeden raz całe mięso, warzywa, bułkę namoczoną w bulionie. Czas kończyć, czyli wyrabiać. Dodaję 4 całe jajka i przyprawy. Pieprz ziołowy, około jednej łyżeczki, takiej dosyć, dosyć czubatej. Gałka muszkatułowa, jedna mielona, jedna płaska łyżeczka. Czosnek granulowany. Oczywiście będziemy dodawać świeży czosnek granulowany, jak najbardziej również. Czubata łyżeczka. I jeszcze mamy taką przyprawę do mięs, do pieczeni. Czubata łyżeczka, a nawet dwie. I tutaj dodajemy teraz czosnek świeży, przeciśnięty przez praskę. Mamy tutaj kaszę mannę. Myślę, że około 2-3 łyżek. I bułka tarta, słuchajcie, tą bułkę tartą będziemy dodawać stosunkowo do tego, jak będziemy widzieć, czy tam nasza masa pasztetu jest rzadka, czy taka bardziej zwięzła. Także na razie odrobinę i będziemy powoli dosypywać. Ja jeszcze oprócz tego, że soliłam mięso, dodam taką niecałą łyżkę soli i wyrabiamy. Im dłużej wyrabiamy, tym będzie bardziej gładki pasztet, gładka konsystencja. Zobaczcie, farsz wyrobiony, gotowy do wkładania, słuchajcie, do foremki, do formy, do brytwanny i do pieczenia. Także nakładamy w takim razie farsz do brytwanny i będziemy piec. Ja mój pasztet upiekę dzisiaj w takich foremkach aluminiowych, jednorazowego użytku. Do zakupienia oczywiście w sklepie jakimś przemysłowym typu Mrówka. Mam tych foremek aż 5, ale oczywiście możemy upiec w standardowej brytwance na ciasto i pokroić i też będzie wszystko ok.
Z tej ilości mięsa i warzyw wyszły mi 4 keksówki. Zaraz będę je piec, ale zanim przygotowałam sobie tutaj jedno jajko. Do jajka dodam łyżeczkę przyprawy do pieczeni, nawet może i dwie. I słuchajcie, tą przyprawę z jajkiem rozmieszam, połączę i taką konsystencją posmaruję wierzch pasztetu. Powstanie nam w czasie pieczenia taka super fajna skórka, chrupiąca na pasztecie. Już w międzyczasie, jak przygotowywałam sobie te keksówki, napełniałam farszem, włączyłam piekarnik na 185 stopni góra-dół. I jeżeli chodzi o długość pieczenia, godzina, godzina 10 minut będzie w sam raz. Moi kochani, zobaczcie, pasztet wyjęty z piekarnika. On jest jeszcze bardzo gorąco, musi odpocząć przez całą noc i jutro rano przekroimy. Zobaczymy, jak wygląda w przekroju, ale na ten moment już muszę powiedzieć, że wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Skórka się pięknie przypiekła, a pasztet nie ładnie odchodzi od właśnie foremki, więc będzie go łatwo można wyjąć. Mniam. Moi kochani, a tak wygląda mój pasztet w przekroju. Oczywiście kompozycja na potrzeby zdjęcia. Zobaczcie, widać drobinki marchewki. Nie jest on tak całkiem, całkiem miałki zmielony, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o krojenie, jeżeli chodzi o suchość pasztetu, idealna, pięknie się kroi, nic się nie rozlatuje, idealnie to wygląda i naprawdę jest pyszny, z taką nutą dosyć mocną czosnkową. Próbowałam z pajdą chleba, przepyszny.